Czy kiedykolwiek skusiła cię oferta zbyt dobra, by była prawdziwa? Ja dałem się zwieść i zapłaciłem cenę, której nie da się cofnąć. To ostrzeżenie dla tych, którzy szukają okazji w cieniu. Pamiętam ten dzień, 30 sierpnia 2008 roku. Pierwsza wypłata 1800 zł. Czułem się jak król, wolny od trosk. Lecz wtedy pojawiła się pokusa, cyfrowy szept, obiecujący coś więcej. Szukałem laptopa, czegoś nowego. Stary sprzęt ledwo zipał. Przeglądałem aukcję, aż natrafiłem na niego. Komputer w idealnym stanie, za śmieszne 800 zł. Zbyt tanio, by było uczciwie. Była pierwsza w nocy, gdy zadzwoniłem. Głos po drugiej stronie był zachrypnięty, pełen niewypowiedzianego zmęczenia. Sprzedawca, młody mężczyzna, zgodził się na spotkanie. Jego pośpiech i dziwne zachowanie powinny mnie ostrzec. Następnego dnia odebrałem sprzęt. Mężczyzna wyglądał na wyczerpanego, jego oczy były czerwone. Spakowany komputer owinięty folią czekał. Dostałem zniżkę za paliwo. Wtedy myślałem, że to szczęście. W domu podłączyłem go. Ekran Windowsa powitał mnie, ale coś było nie tak. Dysk był pusty, system czysty. Nagle pisk, przeszywający, nieustający. Zresetowałem go. Na poczcie czekała wiadomość od sprzedawcy. Ten komputer jest przeklęty. Przez niego popadniesz w paranoję. Ja już mam myśli samobójcze, wybacz mi. Zamarłem. Następnego dnia sprzedawca nie żył. Strzelił sobie w głowę. Wróciłem do domu, a komputer był włączony. Na ekranie mail: Witaj, myślę, że nie masz zamiaru mnie sprzedać. Poprzedni właściciel miał problem. Z tobą tak nie będzie, prawda? Wyłączyłem go, uszkadzając przycisk. Iskry. Lecz w nocy słyszałem piski. Komputer znów się włączył. Odłączyłem go od prądu, ale szepty nie ustawały. Wyrzuciłem go przez okno, podpaliłem. Dźwięki były jak ludzkie krzyki. Policja przyjechała. Myślałem, że jestem wolny, lecz szepty powróciły. Nie pozbędziesz mnie się tak szybko. Teraz słyszę je ciągle. Płacz, piski. Broń jest naładowana. Zastanawiam się, czy starczy mi odwagi, by tak po prostu odebrać sobie życie. Nie szukajcie okazji w cieniu, bo czasem cena jest wyższa, niż myślicie. Uważajcie na to, co wpuszczacie do swojego życia. Podzielcie się tą historią, zanim mrok pochłonie kolejną duszę.